Dzień dobry Państwu. Witamy wszystkich na konferencji prasowej w siedzibie Prawa i Sprawiedliwość w Warszawie. Są dzisiaj z nami wiceprezes partii, pan premier Mateusz Morawiecki, pani poseł Ewa Leniart, pani poseł Anita Czerwińska, pan poseł Paweł Jabłoński oraz pan poseł Jarosław Wieczorek. Bardzo proszę o zabranie głosu pana premiera.
Dziękuję bardzo. Już w pierwszych słowach chcę wezwać obecny rząd, chcę wezwać obecnego premiera do wypowiedzenia paktu migracyjnego, który został przyjęty i co do którego na ostatniej Radzie Europejskiej ten premier zgodził się na przyspieszenie wdrożenia paktu migracyjnego. A więc raz jeszcze wzywam do wypowiedzenia paktu migracyjnego. Wiem, jak to się robi. Udało mi się to przeprowadzić, ponieważ bardzo podobna sytuacja miała miejsce w roku 2018. Proszę porównać artykuł czy punkt 35 z ostatnich konkluzji Rady Europejskiej z punktem 6 konkluzji z 28 czerwca 2018 roku. Wyraźnie jest tam mowa o zasadzie dobrowolności w tym przypadku, kiedy my zajmowaliśmy się paktem migracyjnym. Donald Tusk, Ewa Kopacz przyjmują pakt migracyjny rok 2014-2015. Potem rząd Prawa i Sprawiedliwości mówi twarde nie, twarde weto przeciw paktowi migracyjnemu. I w 2018 roku artykuł 6 czy punkt 6 konkluzji potwierdza to, co teraz powiedziałem. A więc ścieżka jest przetarta, sposoby realizacji są udowodnione. Można wypowiedzieć pakt migracyjny, a nie przyspieszać realizację paktu migracyjnego. Szanowni Państwo, co to znaczy przyspieszenie realizacji paktu migracyjnego? To znaczy przyspieszenie przymusowej relokacji imigrantów nielegalnych, tych, których od kilku lat Łukaszenka z Putinem przywożą na Białoruś i starają się przesunąć, przepchać na terytorium Polski, ale także wszystkich, którzy pojawią się na terytorium Unii Europejskiej i co do których Komisja Europejska zadecyduje, że w odpowiednich kontyngentach, kwotach te osoby muszą zostać rozdystrybuowane po różnych krajach członkowskich. Nie ma na to naszej zgody. Zapytajmy, który Donald Tusk jest prawdziwy? Czy ten, który mówi, że zapora na Białorusi, na granicy polsko-białoruskiej jest niepotrzebna, czy ten, który stroi się w piórka człowieka, który jeszcze próbuje umacniać tę zaporę, która miała nie powstać w ciągu 3 lat, jego zdaniem. Czy ten Tusk jest autentyczny, który mówi, że nielegalni imigranci to są tacy biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi? Czy ten, który Wprowadza w błąd opinię publiczną i przedstawia się jako ten, który na Radzie Europejskiej utrudnił nielegalnym imigrantom relokację po różnych krajach członkowskich Unii Europejskiej. Która platforma jest autentyczna? Czy ta, gdzie posłowie z kartonikami, z pizzami, z różnymi kocami, z reklamówkami, posłowie Platformy Obywatelskiej biegają wzdłuż granicy i usiłują wesprzeć nielegalną imigrację do Polski? Czy ci, którzy dzisiaj chowają się gdzieś tam po kątach za słowami swojego lidera, udając, że tamtego zachowania nie było? Szanowni Państwo, to jest totalna polityczna schizofrenia, to co prezentuje dzisiaj Platforma Obywatelska i Tusk. I warto, aby koalicjanci, w szczególności koalicjanci z Trzeciej Drogi, a w szczególności koalicjanci Tuska z PSL-u, zdali sobie z tego sprawę. Dzisiaj podpisujecie się pod paktem migracyjnym, który doprowadzi do zalania Polski nielegalną imigracją rozdystrybuowaną na zasadach rozstrzygniętych przez Komisję Europejską. Dodatkowo mamy ten problem. Ja sobie tego nie wyobrażam w czasach mojego rządu, szanowni państwo, że policja niemiecka wjeżdża na terytorium Polski i raz za razem pozostawia nielegalnych imigrantów tutaj na polskiej ziemi. Już wiemy o około 1000 takich przerzutów, że tak powiem, policji niemieckiej, a w prasie niemieckiej pojawiają się kwoty, pojawiają się liczby 40 tysięcy takich nielegalnych imigrantów ma z tej strony być wciśniętych, ma być wywiezionych do Polski. Dlatego na koniec apeluję o to, do czego się już zobowiązaliśmy wobec Polaków. Jedno pytanie, jedna odpowiedź, jedno rozstrzygnięcie. Będzie o tym mówiła jeszcze za chwilę pani minister Anita Czerwińska, ale my ruszyliśmy już ze zbieraniem podpisów pod referendum w sprawie nielegalnej imigracji. Ma być to rozstrzygnięcie narodu polskiego. Ten obecny premier, który unieważnił referendum z zeszłego roku, nie ma prawa unieważniać 12 milionów Polaków, którzy już wtedy się wypowiedzieli w sprawie nielegalnej imigracji. Z tych 12 milionów blisko 11 milionów, przytłaczająca większość powiedziała, że nie chce nielegalnej imigracji tutaj w Polsce, wmuszanej przez Komisję Europejską za zgodą Platformy Obywatelskiej, za zgodą Tuska, za zgodą obecnego rządu. Jedno pytanie, jedna odpowiedź, jedno rozstrzygnięcie. O to będziemy dzisiaj walczyć.
Szanowni Państwo, skuteczność to jest najważniejsza sprawa w polityce zagranicznej. Nie ma żadnej wątpliwości, że na tym powinien się skupiać rząd. Donald Tusk bardzo się chwalił, że go nikt w Unii Europejskiej nie ogra. Tymczasem jego skuteczność jest bardzo duża w tym wymiarze propagandowym, PR-owskim. On się na konferencjach prasowych prezentuje wręcz jako lider Europy, tak się stara przedstawiać, tak piszą o nim przychylni mu komentatorzy. A jaka jest rzeczywistość? To widzieliśmy w ostatnim tygodniu. Widzieliśmy w Brukseli, ale widzieliśmy też w Berlinie, tam gdzie właśnie Donalda Tuska nie widzieliśmy, tam gdzie go nie zaproszono. Jego skuteczność ogranicza się do propagandy, ogranicza się do opowiadania, co to on nie zrobi, żeby zabezpieczyć Polskę, ale pod czym się podpisuje? Premier mówił już o tym punkcie 35 konkluzji Rady Europejskiej, który de facto wzywa do jak najszybszego zaimplementowania paktu migracyjnego. Ale Donald Tusk w Brukseli podpisał 17 października coś jeszcze. Było spotkanie liderów Europejskiej Partii Ludowej i tam w pierwszym punkcie jest wskazany dokładnie taki postulat. Należy jak najszybciej wdrożyć pakt migracyjny. To jest dokument, to jest oficjalne stanowisko tej grupy politycznej. Dzisiaj słyszymy, że Donald Tusk się chwali, że udało mu się Europę przekonać. Otóż właśnie jemu się do niczego nie udało Europy przekonać. On jest chwalony na niektórych konferencjach prasowych, ale w dokumentach, w aktach prawnych nie zmieniło się absolutnie nic. Ja chciałbym wrócić do tego roku 2018. Mam nadzieję, że pan premier wybaczy mi to, że ujawnię trochę tego, jak to wyglądało za kulisami, bo my wtedy wychodziliśmy z bardzo ciężkiej sytuacji międzynarodowej. W 2014 roku Platforma zgodziła się na relokację przymusową. Dokonała wtedy zresztą Platforma takiego bardzo nieładnego ruchu, bo de facto zdradzili naszych sojuszników z Grupy Wyszehradzkiej, obiecywali im, że tego nie poprą, w ostatniej chwili to zmienili, tuż przed szczytem w 2014 roku. Prawo i Sprawiedliwość się z tego wycofało, ale trzeba było zbudować koalicję. Trzeba było zbudować koalicję i to koalicję jednomyślną. Na Radzie Europejskiej decyzje zapadają w sposób jednogłośny. I to jest właśnie ten rok 2018. Bardzo długi szczyt, do nawet nie późnych godzin nocnych, ale wczesnych godzin porannych, pamiętam to doskonale, o 5 rano się te rozmowy kończyły. I pan premier Morawiecki wtedy przekonał wszystkich przywódców do tego, żeby wpisać zasadę dobrowolności. To stanowiło odejście od tej przymusowej relokacji. I dzisiaj Unia Europejska chce wrócić do tych bardzo złych mechanizmów, a rząd Tuska nie robi z tym absolutnie nic. Dostał na tacy w zasadzie, można powiedzieć, narzędzie polityczne, także narzędzie prawne, czyli zasadę dobrowolności. I rząd Tuska z tego nie skorzystał. Oni nie podnieśli tego argumentu politycznego, kiedy mogli to zrobić. Najpierw w grudniu zeszłego roku, potem w lutym, potem w maju. Nie podnieśli, nie zażądali głosowania jednomyślnego, a wreszcie nie skorzystali ze środka prawnego, jakim jest możliwość zaskarżenia każdego rozporządzenia, każdej dyrektywy do Trybunału Sprawiedliwości. Mieli na to termin, nie zrobili tego, pytaliśmy ich o to w interpelacjach, Uciekali od odpowiedzi, nie zaskarżyli tego, stracili tą możliwość, ale wciąż mają możliwość powołania się na zasadę dobrowolności i powinni to zrobić jak najszybciej, a głos obywateli wyrażony w referendum powinien być tutaj wzmocnieniem dla rządu tak naprawdę, bo my chcemy wzmocnić stanowisko Polski. Ktokolwiek jest w rządzie, ma obowiązek bronić polskich granic, także tej granicy zachodniej. To, że od wielu miesięcy rząd Tuska nie reaguje na to, że Niemcy nam przerzucają kolejnych migrantów, że nie ma choćby takiego prozaicznego, prostego mechanizmu jak symetryczne kontrole po polskiej stronie. To jest rzecz kompletnie niezrozumiała. Każdy, kto do Niemiec wjeżdża samochodem, widzi, że są funkcjonariusze niemieccy, a z Niemiec można swobodnie do Polski wjeżdżać, nawet tych wyrywkowych kontroli nie ma. Nie ma żadnych śledztw, skoro ci funkcjonariusze niemieccy przerzucali nam migrantów, przecież popełniali przestępstwo, to jest niezgodne z prawem. Nie ma żadnego śledztwa w tej sprawie. Kompletny brak asertywności, kompletny brak działania. I na co się to przekłada? Otóż na to, drodzy Państwo, że oni się dowiadują z mediów o tym, że są wprowadzane kontrole. Przekłada się na to, że Niemcy ich kompletnie nie szanują, nie zapraszają na spotkania w istotnych sprawach, tak jak widzieliśmy w ostatniej sprawie Ukrainy. Brak skuteczności to jest największy grzech tego rządu w polityce zagranicznej. Skuteczność tylko w wymiarze propagandowym, brak skuteczności w wymiarze bezpieczeństwa.
Szanowni Państwo, napływ grup imigrantów nielegalnych z krajów afrykańskich powoduje bardzo poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy. Przekonały się już o tym kraje Europy Zachodniej, takie jak Francja, Niemcy, Włochy, ale także kraje skandynawskie, Dania czy Szwecja. Bezsporne jest to, że imigranci nielegalni bardzo trudno się asymilują, zachowują własną odrębność kulturową, własną religię, w ramach swoich wspólnot podejmują różną działalność przestępczą. Tworzą organizacje nastawione chociażby na utrzymywanie się z handlu bronią, handlu narkotykami, czy też podejmują działalność związaną z handlem żywym towarem. Nasila się także z ich strony przestępczość o charakterze powszechnym, takim jak chociażby kradzieże czy rozboje. Bardzo poważne zagrożenie stanowi przestępczość na tle seksualnym. Niewątpliwie może też to spowodować w dalszej konsekwencji narastanie antagonizmów pomiędzy ludnością danego państwa a tymi, którzy bardzo trudno się asymilują. W związku z tym może to powodować destabilizację oraz narastanie konfliktów, co także może mieć wpływ dla bezpieczeństwa wewnętrznego kraju. Zatem nielegalni imigranci nie niosą dodatkowej różnorodności kulturowej, nie niosą ubogacenia Europy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo Polski to jest absolutny priorytet i powinien być priorytetem dla każdego rządu. Ja chcę powiedzieć o pewnej obłudzie i falsyfikacji przekazu, który pojawia się w tej przestrzeni w Polsce, ale również wychodzi poza granice Polski.
I takim jednym z elementów jest chociażby przykład dotyczący danych azylowych, które są w przestrzeni. Próbuje się przedstawić ten temat jako najważniejszy w przestrzeni międzynarodowej, gdzie inne tematy schodzą na drugi plan. A szanowni państwo, dane mówią zupełnie coś innego. Na 8 tysięcy ponad wniosków, które zostały złożone, 4800 osób uzyskało tak zwaną ochronę międzynarodową, z czego 4300 osób to są Ukraińcy i Białorusini. To pokazuje, o jakiej skali tutaj dzisiaj mówimy. I drugim takim elementem falsyfikacji jest chociażby z jednej strony próba pokazania, że rząd w jakikolwiek sposób próbuje walczyć z nielegalną migracją, a z drugiej strony aż ponad 400 milionów złotych przeznacza na 49 centrów integracji cudzoziemców. Szanowni Państwo, te pieniądze można spożytkować znacznie lepiej, chociażby na to, żeby nie likwidować takich miejsc jak porodówki. Wczorajszy apel, dramatyczny apel pracowników w Pyskowicach, w szpitalu w Pyskowicach, że będzie zamknięty oddział ginekologiczno-położniczy. Rząd powinien zająć się dzisiaj absolutnie podstawowymi zadaniami i rozwiązywać problemy Polaków. Ja niestety dostrzegam, że bezpieczeństwo Polski pod rządami obecnej koalicji jest naprawdę zagrożone.
Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość mówi: sprawdzam. Dlatego prowadzimy zbiórkę podpisów pod obywatelskim projektem dotyczącym referendum na temat nielegalnej migracji. W każdym biurze poselskim, senatorskim, ale także na naszej stronie można pobrać kartę, podpisać się. Zachęcamy Państwa także do takiego osobistego udziału. Prosimy, żeby Państwo również zbierali te podpisy wśród swojej rodziny, przyjaciół, znajomych, żebyśmy docierali do tych, którzy z różnych przyczyn sami, samodzielnie nie mogą zdobyć, udać się i taką kartę pobrać. Szanowni Państwo, wiele osób, które przychodzą do naszych biur, twierdzą, że padły ofiarą wielkiej manipulacji podczas referendum październikowego. Twierdzą, wszyscy mogliśmy to obserwować, że została przeprowadzona akcja, zorganizowana akcja bojkotu referendum. Dzisiaj wiele osób bardzo tego żałuje. Dlatego apelujemy do Donalda Tuska, żeby dał się ludziom wypowiedzieć. Przecież referendum jest to najbliższa ideałowi demokracji bezpośredniej forma. Dajcie się wypowiedzieć obywatelom. Chcemy, żeby każdy Polak mógł wyrazić swoje zdanie i oddać swój głos. Serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa do współpracy w naszej akcji referendalnej. Dziękuję bardzo.